18 meczach La Liga 2024-2025, jest gotów walczyć o miejsce w składzie mimo kontuzji Ter Stegena, operacja kręgosłupa, @Supersport, 27 lipca 2025 roku. Ale czy Polacy spełnili oczekiwania? Mundo Deportivo krytykuje Lewego za niewidoczność do asysty, a Szczęsnego za brak okazji do wykazania się, surowe oceny. @Katowicki Sport, 27 lipca 2025 roku, emotikon smutek Lewy i Szczęsny na ławce? Flick nie szanuje Polaków. To kontrowersje, bo decyzja Flicka, by postawić na Garcie i Torresa w pierwszej połowie, wywołała debatę. Ryzyko? Szczęsny, jako drugi bramkarz, może mieć mniej minut w sezonie, a Lewy musi walczyć o opaskę kapitańską z Araujo, @Mundo Deportivo, 25 lipca 2025 roku. @L_Grabowski kontruje. Lewy z asystą w 46 minut, Szczęsny bez błędu, czego chcieć więcej w sparingu? To złoto, bo Polacy, mimo krytyki, pokazali klasę, Lewy z asystą, Szczęsny z czystym kontem. @Japońska piłka, 27 lipca 2025 roku, emotikon smutek Lewy asystował, Szczęsny bez straty, Polacy solidni. To paliwo, bo Barca szykuje się na Koreę Południową, FC Seul 31 lipca, Daegu FC 4 sierpnia. Katalońskie media mają rację, Lewandowski i Szczęsny to filary Barki. Lewy, z asystą i hojnością, i Szczęsny, z czystym kontem jako widz, pokazali.